Szymon Hołownia spędził 730 dni w fotelu marszałka. W tym czasie sala posiedzeń stała się miejscem, które koncentrowało uwagę opinii publicznej jak nigdy wcześniej, dając początek fenomenowi Sejmflixu. Hołownia, wspinając się na szczyt popularności jako druga osoba w państwie, udowodnił, że polityka może być widowiskiem. Szczyt jego medialnej popularności przypadł na styczeń 24 roku, kiedy doszło do głębokiego kryzysu konstytucyjnego związanego z zatrzymaniem Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Mimo że w kolejnych miesiącach w Sejmie wcale nie było spokojniej, fascynacja marszałkiem z czasem zaczęła maleć. Wśród poważnych zarzutów pojawiło się doprowadzenie do zamrożenia 4 projektów ustaw, w tym obywatelskiego projektu legalizacji aborcji do 12 tygodnia. Hołownia podsumował okres swojego urzędowania w publikacji Sejm bez barierek, wskazując na szereg fundamentalnych jego zdaniem zmian. Wprowadzone reformy miały uczynić Sejm bardziej otwartym, przejrzystym i efektywnym. Symbolicznie usunięto policyjne barierki sprzed gmachu, a Sejm otwarto dla obywateli, na przykład w Noc Muzeów, co zaowocowało ponad 300 tysiącami zwiedzających. Za kluczowe osiągnięcia uznano wprowadzenie mechanizmu konsultacji społecznych, gdzie skonsultowano ponad 150 projektów, zbierając przeszło 73 tysiące głosów. Marszałek przekonuje, że dotrzymał też zobowiązania końca zamrażarki. Skierowano 38 projektów klubów opozycyjnych do pierwszego czytania, w porównaniu do 8 z poprzedniej kadencji. Zwiększono też przejrzystość poprzez likwidację mechanizmu poselskiego bypassu dla projektów rządowych oraz wprowadzenie obowiązku pisemnego uzasadniania wszystkich poprawek. W kwestiach nadzoru Sejm uchylił immunitety 12 posłom, a Hołownia jako pierwszy marszałek w historii zlecił kontrolę NIK dotyczącą finansowania związków wyznaniowych. Jak Polacy widzą jego polityczną przyszłość? Sondaże są podzielone. 45,5% dobrze ocenia jego funkcję marszałka, natomiast 41,5% źle. Co istotne, większość ankietowanych widziałaby go poza polityką. Zgodnie z umową koalicyjną Szymon Hołownia ma opuścić fotel marszałka w połowie listopada, a zastąpi go Włodzimierz Czarzasty. Sam Hołownia pod koniec września złożył aplikację w naborze na funkcję Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców. Hołownia pokazał, jak ważny jest marszałek, zmieniając Sejm z bastionów w otwarte, choć nadal burzliwe forum. Pozostaje pytanie, czy jego ambicje zawodowe przeniosą się na międzynarodowe salony.